Eliza Michalik, Onet Opinie. Dzień dobry Państwu. Pani posłanka Joanna Scheuring-Wielgus jest dziś z Państwem i ze mną. Dzień dobry, witam, witam.
Witam, dzień dobry, pozdrawiam z Torunia.
Nikt by chyba nie sądził, i to przed samymi świętami, że dożyjemy takich czasów, że będziemy na serio musiały rozmawiać, a musimy, pani poseł, o 3 latach więzienia za przerwanie mszy na przykład, katolickiej dodajmy, albo memy z papieżem. Solidarna Polska, o tym już chyba wiemy wszyscy, chce zaostrzyć prawo w taki sposób, żeby praktycznie w ogóle nie można było krytykować Kościoła katolickiego. Te przepisy, które proponuje Solidarna Polska, oznaczałyby też praktyczny zakaz krytyki w mediach, no bo bardzo uznaniowa byłaby, jeszcze bardziej uznaniowa niż jest obraza uczuć religijnych, co oznaczałoby, że praktycznie każdą krytyczną wypowiedź można podciągnąć pod coś, co zasługuje na karę więzienia. Co pani na to?
Po pierwsze uważam, że cały ten artykuł mówiący o tym, że ktoś obraża uczucia religijne, powinien zostać zlikwidowany. My jako Lewica zawsze mieliśmy takie zdanie na ten temat, ja również. Po drugie, cała ta szajka tych polityków skupionych wokół Ziobry chce być takimi rycerzami, obrońcami jednej i słusznej wiary, czyli wiary katolickiej, i co rusz pokazuje to swoimi zachowaniami. Ta propozycja jest przede wszystkim wymierzona w te osoby, które przez ostatnie 6-7 lat bardzo żywo i bardzo mocno reagują na wtrącanie się Kościoła w życie polityczne, w życie nasze osobiste, w życie publiczne. I to jest wręcz, powiem szczerze, niewiarygodne, że szajka Ziobry nie potrafi postawić przed sądem księdza pedofila, który gwałci i molestuje chłopców i dziewczynki. Nie potrafi postawić przed sądem biskupa, który ukrywa takiego księdza pedofila, a zajmuje się tak idiotycznymi przepisami, jak właśnie ten, który chce wprowadzić, w którym, mówię teraz z głowy, jest mowa na przykład o wyszydzaniu i chyba tam jeszcze jest jedno słówko, którego teraz nie pamiętam, które w prawie polskim zupełnie nie istnieje. I to jest, powiedzmy, takie kolejne, taki pokłon Ziobry nie w kierunku ofiar, które są krzywdzone przez zbrodniarzy, tylko w kierunku Kościoła, z którym Ziobro bardzo chciałby politycznie współgrać.
Mówiąc szajka Ziobry, dlaczego pani używa tego słowa w ogóle szajka Ziobry i co pani ma na myśli?
Tak. Często mówię o szajce Ziobry, dlatego że musimy patrzeć na ugrupowanie Ziobry jako pewne skupisko bardzo dziwnych osobowości. Pan na przykład Romanowski albo Rymanowski należy do niesławnej organizacji Opus Dei.
Tam są osoby, które w pierwszej kolejności myślą o prawach dla księży, dla biskupów, dla Kościoła, a nie myślą o osobach takich jak my, o Polkach i Polakach. Dla nich Kościół jest ważniejszy. To, co się w Kościele dzieje, to, że jest jakaś instytucja, trzeba ją bronić. Mówię szajka, dlatego że to jest bardzo dobrze zorganizowana grupa posłów i posłanek, chociaż tam posłanek jest mniej, która co jakiś czas wychodzi z bardzo kontrowersyjnym i dziwnym pomysłem. Zresztą szajka Ziobry jest również odpowiedzialna za demolkę całego wymiaru sprawiedliwości w Polsce i szajka Ziobry jest również odpowiedzialna za to, że nakładane są teraz na Polskę kary za Turów, ponieważ Polska nie potrafi, nie wiem, odnaleźć się w tym konflikcie i nie potrafi zlikwidować Izby Dyscyplinarnej właśnie przez buńczuczność Ziobry i jego szajki, nie potrafi doprowadzić do tego, żeby trzy osoby zostały przywrócone do pracy. Nie potrafi i dzięki temu, dzięki właśnie szajce Ziobry nie mamy na przykład pieniędzy z KPO, które Polsce byłyby teraz przydatne dla Polski.
Tylko to jest tak, że jeżeli, no nie wiem, jeszcze zapytam o to, jakie szanse mają pani zdanie te przepisy o karaniu za krytykę Kościoła czy złą ocenę Kościoła w rzeczywistości? Czy to jest taki straszak, żeby odwrócić uwagę, no na przykład od tego, że być może nie dostaniemy europejskich funduszy na odbudowę kraju po pandemii? Czy faktycznie takie przepisy mogą zostać wprowadzone, co będzie oznaczało państwo religijne w Polsce tak naprawdę?
Wydaje mi się, że tu chodzi o coś zupełnie innego. Chodzi o to, aby ukrócić pewne procesy, które się w Polsce wydarzają i które uniewinniają osoby, które krytykują działania Kościoła katolickiego. Dużo osób zostało już uniewinnionych za swoją krytykę. Myślę tutaj na przykład o Elżbiecie Podleśnej, która naklejała naklejki z tęczową, przepiękną Maryją, ale też uniewinniane są osoby, które wypowiadają swój sprzeciw wokół, jeżeli chodzi o Kościół. Mój mąż został na przykład uniewinniony w sądzie za to, że wszedł do kościoła i w ciszy protestował przeciw prawu antyaborcyjnemu. Przede mną jeszcze ta kwestia jest, więc sama jestem ciekawa, jak się rozwinie.
No to gdyby było to prawo, to pani mąż poszedłby na 3 lata do więzienia na przykład.
Ale tak, jeżeli by zapadł taki wyrok, poszedłby na 3 lata do więzienia. Ja powiem jeszcze jedną taką w ogóle absurdalną rzecz, na którą trzeba w tym kontekście zwracać uwagę. Bardzo często mówi się o uczuciach religijnych, że uczucia religijne są, nie wiem, w jakiś sposób atakowane. Ale co to są uczucia religijne? Co to jest Jak nazwać w ogóle, prawnie nazwać coś, co dana osoba wyznaje albo czuje, albo myśli?
No właśnie.
No, mówimy o pewnych abstraktach, a jeżeli chodzi o odnoszenie się do abstrakcji, odnoszenie się do absurdów, to akurat Ziobro i jego szajka mają tutaj długą listę zasług.
Tylko to będzie oznaczało też, bo nie odpowiedziała pani w końcu na to pytanie, czy pani zdaniem te przepisy będą rzeczywiście uchwalone, czy PiS je poprze, czy...
To już mówię. Tutaj się obawiam o jedną rzecz, bo tak jak jestem na 100% przekonana, że cała lewica zagłosuje przeciw tym przepisom i nie będzie w ogóle chciała dyskutować na temat zmiany prawa, to tutaj nie mam pewności odnośnie innych ugrupowań, które mamy w Sejmie, bo w zasadzie oprócz 45 posłów lewicowych, reszta posłów ma raczej poglądy centrowe albo bardzo mocno konserwatywne, albo skrajnie konserwatywne. Nie wiem, jak zagłosują posłowie Platformy Obywatelskiej, PSL-u czy Hołowni. I tutaj miałabym dużo wątpliwości co do ich głosowania. I powiem szczerze, że brzmi to trochę przerażająco, no ale taki mamy Sejm, takie osoby ludzie wybrali. Natomiast jeżeli chodzi o wyborców i wyborczynie, no to jak spojrzymy sobie na badania, które są publikowane, no to Polska jest na szczycie krajów laicyzujących się. W Polsce coraz mniej osób uczestniczy w mszach katolickich. Nawet statystyki kościelne pokazują, że to jest około 38% tylko osób, które chodzą raz w tygodniu do kościoła. A młodzi ludzie już w ogóle, jeżeli chodzi o wiarę katolicką, albo jej nie uznają, albo traktują jako zło konieczne.
Tylko pani poseł, to jest coś, co pokazuje naprawdę, na jak niskim poziomie jest polska debata publiczna, bo te przepisy nie są o Kościele. One są o tym tak naprawdę, czy chcemy żyć w kraju, w którym niezależnie od poglądów i przekonań rozmawiamy o wszystkim i nie ma różowego słonia w pokoju, czyli tematów tabu. Czy obywatele mający taki czy inny pogląd mogą się ze sobą skonfrontować, mogą wymienić opinie, mogą się nawet pospierać i czy każda ze stron może w tym mieć zagwarantowany szacunek i ochronę prawną. Tak naprawdę to jest spór o to, czy będziemy wolnym krajem, no bo jeżeli wybierzemy życie w kraju, w którym ktoś, kto nie jest katolikiem, nawet się śmieje z kościoła, bo przecież można się śmiać, dlaczego ktoś nie miałby się śmiać z jakiejś instytucji, jakiejkolwiek, rozmawiać o niej, krytykować jej nawet bardzo ostro, no to żyjemy w kraju, który no nie jest demokratyczny i to jest tak naprawdę o tym, a nie o poglądach.
Ale Można. Pani redaktor, ale ma pani nawet 200% racji, jeżeli mogę tak powiedzieć. Natomiast kiedy spojrzymy na osoby, które rządzą naszym krajem teraz, ale i w ogóle spojrzymy na cały parlament, to jeżeli mówimy o różnorodności poglądów, o różnorodności przekonań, no to z tym jest bardzo kiepsko. Jeżeli na różnorodność, tak, na wolność słowa ci posłowie, którzy teraz rządzą, czyli tam powiedzmy 230 osób, reagują na to jako zło konieczne. Ale oprócz tego mamy też na przykład w Platformie Obywatelskiej osoby, które ewidentnie są też konserwatywne, z takimi poglądami. No to co można powiedzieć, tak? Jakby ta debata, o której pani mówi, jest bardzo konieczna, ale jest kompletnie niezrozumiana również w Sejmie, o czym mówię z takim dużym rozczarowaniem, bo powiem może też z trochę innej strony. Jeżeli poruszam tematy związane z Kościołem, tak, albo z przestępstwami w Kościele, albo z działaniami Kościoła na najróżniejszym polu, a poruszam te tematy regularnie od 2018 roku, to niezależnie od tego, czy rozmawiam z posłem z PiS-u, czy z posłem z Platformy, czy z posłem z PSL-u, to zawsze odbiór jest taki, że to jest kwestia kontrowersyjna i Kościoła nie należy atakować. W takich czasach nadal żyjemy i wydaje mi się, że ta zmiana, którą chcielibyśmy widzieć, ona postępuje wśród wyborców i wyborczyń, ale kompletnie ta zmiana nie postępuje w myśleniu właśnie o tych kwestiach w parlamencie. I tu mówię z ubolewaniem i z takim rozczarowaniem.
Chcę porozmawiać na temat stosunku Watykanu, papieża Franciszka do wojny na Ukrainie, ale najpierw chcę zapytać o pomysł na drogę krzyżową, która będzie dziś. Odbędzie się pierwszy raz po przerwie spowodowanej pandemią. I wspólnie krzyż w czasie drogi krzyżowej, to jest pomysł papieża Franciszka, mają nieść rodziny rosyjska i ukraińska. Ambasador Ukrainy zaprotestował. No wcześniej oczywiście w tle są słowa Franciszka, że wszyscy jesteśmy winni wojny na Ukrainie. Od razu mówię, że wiem, że wszyscy uważają, że trzeba mówić w Ukrainie, <laughs> ale opinie językoznawców są różne. Ja akurat mówię na... Więc pani poseł, co z tym stosunkiem Watykanu do tej wojny? O co chodzi? Jest bardzo ostra krytyka wiernych. Są różne przypuszczenia, łącznie z tymi, że Rosja ma jakieś haki na papieża Franciszka albo że go o czymś przekupiła. Czy papież Franciszek rzeczywiście ma takie poglądy? Co chce pokazać takim postępowaniem wobec Ukraińców i wobec tematu tej wojny?
Myślę, że wszyscy powinniśmy sobie zadać pytanie, czy Kościół zachowywał się fair, czy Kościół zachowywał się w sposób taki miłosierny, gdy na świecie były inne konflikty, inne wojny. Odpowiedź brzmi nie. I znamy to też przecież z naszej polskiej historii, mówię o wojnie pierwszej i drugiej światowej. Znamy to z historii europejskiej i światowej. Kościół nigdy nie zachowywał się w sposób miłosierny. I to, jak teraz papież się zachowuje, mnie akurat nie zaskakuje. Oczywiście jest to zachowanie Inne niż dla ludzi, którzy widząc te zbrodnie, to ludobójstwo, które odbywa się na Ukrainie, reagują zupełnie inaczej. I oczywiście katolicy, wspólnota katolicka oczekuje tego, że zostanie to potępione i nagle katolicy są oburzeni, że papież Franciszek nawet nie jest w stanie wymienić nazwy agresora, tak? I jeszcze proponuje to, co pani redaktor powiedziała przed chwilą, tę drogę krzyżową, co jest po prostu jakimś totalnym absurdem, tak?
A czy w pani odbiorze to jest, przepraszam, że wchodzę w słowo, to trudno to zrobić online, ale muszę, czy w pani odbiorze to jest relatywizowanie tej wojny?
Bo
Czy to jest, taki jest zamiar papieża Franciszka?
To jest tchórzostwo, pani redaktor. To jest tchórzostwo, to jest...
Czego się boi papież?
Kościół nigdy nie był odważny w swoich opiniach, kiedy dzieją i działy się rzeczy straszne, nieludzkie, które pozbawiały ludzi godności. To nie jest pierwszy raz, kiedy tak się dzieje i ja nie jestem zaskoczona, ale oczywiście jest bardzo duże rozczarowanie, że akurat papież Franciszek, który jednak różni się od innych papieży, którzy byli, często pokazywał się z zupełnie innej strony. I teraz gdybym miała taką możliwość stanięcia twarzą w twarz przed papieżem, to bym mu powiedziała, że to nie jest czas na pojednanie, to jest czas na sprawiedliwość. Ludzie są zabijani, mordowani, kobiety są gwałcone, dzieci są zabijane. Mamy sytuację w XXI wieku, która nigdy nie powinna się wydarzyć. Mamy Kościół prawosławny, który jest też orędownikiem takiego zachowania się rosyjskich żołnierzy i rosyjskiego wojska. Tutaj jest prosta odpowiedź. Nazwać agresora po imieniu i stać za tymi, którzy są ofiarami. Dla mnie to jest po prostu zero-jedynkowe. To, że Kościół kluczy, kluczył zawsze, ale jednak po papieżu Franciszku spodziewałam się czegoś więcej i jestem akurat tutaj bardzo mocno rozczarowana.
A Biblia mówi, niech mowa wasza będzie tak, tak, nie, nie, a wszystko inne od złego pochodzi. Czyli prosto trzeba nazywać rzecz po imieniu.
A kto czyta Biblię, proszę mi powiedzieć, wśród chrześcijan? Wydaje mi się, że więcej...
Kto w ogóle czyta, pani poseł?
<laughs> No właśnie.
<laughs>
Wydaje mi się, że osoby, które są zainteresowane w ogóle religijnością i w ogóle kwestią wiary, Biblię czytają. Ja na przykład nie przeczytałam całej, ale czytam wyrywkowo i uważam, że to jest całkiem świetna lektura, tylko to jest lektura, która nie jest w praktyce używana przez, nie chcę powiedzieć wszystkich, ale przez bardzo dużą część katolików. I mówię o tym z przykrością, dlatego że akurat w Biblii jest mnóstwo przypowieści, mnóstwo porad tego, jak powinien zachowywać się człowiek, dla którego wolność drugiego człowieka, godność drugiego człowieka jest czymś ważnym i istotnym.
Pani posłanka Joanna Scheuring-Wielgus była gościem Onet Opinie. Dziękuję bardzo za rozmowę.
Dziękuję pani redaktor. Wszystkiego dobrego, spokojnych, zdrowych świąt.
Dziękuję bardzo i Państwu, jeśli obchodzicie święta, także życzę wszystkiego dobrego i do zobaczenia w Onet Opiniach.